Co na obiad? Dzisiaj, słuchajcie, rano hasło: mamo, lasagna. Nie, przepraszam, wczoraj wieczorem, bo ja sobie mięso rozmroziłam i trochę dużo miałam tego mięsa. No i nic, dlatego robię taki wielki zapiek. Tutaj mam sos pomidorowy własnej roboty. Robiłam jesienią z pieczonych pomidorów. Tam już jest czosnek, przyprawy. Pyszne to jest. To jest sos, zupa, wszystko w jednym. Pokaż, co ty tam masz. Piękne truskaweczki. Co robimy? Koktajl?
No.
Tak. Zakupy dzisiejsze niewielkie, ale no nie mieliśmy potrzeb, żeby większe robić. Mleko, uwielbiam produkty w ogóle z Piątnicy. Truskaweczki, nektarynki, banany. Kupiłam płatki migdałów, bo one są potrzebne do drożdżówek z rabarbarem. Przepyszne są te drożdżówki, na weekend będą robione. I reszta to, co widzicie.
Strawberry sweet, effortlessly. You're all I want and you're all that I need. 'Cause you know that you're so
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.